Moi drodzy, od jakiegoś czasu w państwie polskim, jeżeli macie prawo jazdy kategorii B dłużej niż trzy lata, możecie jeździć motocyklami do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych pojemności silnika. A, i co? I chcę Wam dzisiaj pokazać, czym się kierować w przypadku kupnie, kupna motocykla, to znaczy na co zwracać uwagę. Także przechodzimy od razu do rzeczy. Będzie omawiany na przykładzie N S R-ki, e, albo Kawasaki, albo częściowo na tym, częściowo na tym. Pierwsza rzecz, umawiamy się, prosząc sprzedającego, żeby motocykl był zimny. Za chwilę powiem dlaczego. Co więcej, na etapie rozmowy już możecie podpytać na przykład, na jakim jeździ oleju, na jakim płynie hamulcowym, kiedy było robione sprzęgło, kiedy były wymieniane oleje, tarcze, klocki. Ktoś, kto dba o motocykl, no będzie to po prostu wiedział, tak? Jeżeli na nim jeździ, jeżeli o niego dba, to będzie wiedział, kiedy, co było robione, w jaki sposób i ile to kosztowało. Jeżeli na tym etapie ktoś wam powie, że, że nie wie, że on nie pamięta, albo że, że on się tym nie zajmował, bo, bo, bo coś tam, no to już wiadomo, że coś kręci, tak? Mnie się zapytacie, na czym jeżdżę, to ja wszystko wiem, kiedy, co, jak robione. E, dlaczego motocykl ma być zimny? Dlatego, że może jeszcze wcześniej. Po przekręceniu kluczyka i od razu teraz tak, żeby nie było, że y, ja o swój motocykl nie dbam. Mój motocykl właśnie wrócił z bardzo długiej trasy, bo robiłem tripa po Czechach, o czym, o którym będę wspominać jeszcze w, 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 w kolejnych filmach. I, I w międzyczasie parę rzeczy się z nim stało i dlatego mogę wam od razu powiedzieć właśnie, na co zwracać uwagę, bo jeżeli teraz chciałbym go na przykład sprzedać, no to mógłbym komuś wcisnąć coś, co nie jest, powiedzmy, do końca sprawne. Pierwsza rzecz, jeżeli jest rozłożona stopka, przekręcamy kluczyk. Tutaj powinny się zaświecić światełka. No i jedno nam się świeci. Świeci nam się od, yy, światełko od stopki. Jeżeli ją złożę, to to światełko mi gaśnie. Nie wiem, czy wy to widzicie, w każdym razie powinno gasnąć. Na pewno po... O, teraz. Po przekręceniu kluczyka teraz stopka jest złożona. Po rozłożeniu światełko się tutaj zapaliło, światełko od stopki. Jeżeli miałbym na luzie, powinna się świecić N K. I to jest na przykład coś, co mi się zwaliło w trasie. Nie wiem jeszcze, e, czy to jest bezpiecznik, czy to jest e, Czujka, która jest gdzieś pod stopką, pod tym, pod sprzęgłem. Niemniej to mi się na, nie, nie świeci i to jest pierwsza rzecz, na którą powinniście zwrócić uwagę, to znaczy, czy działają Wam kontrolki. E, światła długie, kierunkowskazy, lewy, prawy i tak dalej. Więc najlepiej też jadąc po motocykl jechać z kimś, z kolegą, z koleżanką, e, ale to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Dlaczego silnik powinien być zimny? Dlatego, że jeżeli go odpalicie, ja go teraz nie będę odpalał, no bo nie ma to tutaj większego znaczenia, z tłumika powinien Wam wychodzić jasny dym, a najlepiej niezauważalny. Na pewno nie może być ciemny, no bo wtedy znaczy, że coś jest, coś jest z nim nie tak. Posłuchajcie sobie, czy ten silnik równo pracuje. Kolejna rzecz. Jak widzicie, jest tak, kluczyk od stacyjki, kluczyk od blokady, tą blokadę będę w innym filmie omawiał, jakiś breloczek, e, kluczyk od drugiej blokady, od disklocka i kluczyk od trzeciej blokady, w tym przypadku tej blokady, co towarzyszyła mi w trasie. Jeżeli jedziecie, jeździcie, to wszystko się Wam tutaj obija. Czyli po tym jesteście w stanie wywnioskować, jak dużo ten motocykl jeździł. Jeżeli to jest idealnie gładkie, a motocykl ma szesnaście lat, no to znaczy, że coś tu było robione. Licznik prawie zawsze był kręcony, także no tutaj możecie zwracać na to uwagę, nic Wam to nie da. Płyn hamulcowy. Tutaj go widzicie, czy on jest, czy go nie ma. Jest troszeczkę więcej niż połowa, jest ok. Eee, kolejna rzecz. Na razie takie, takie yy, może nie w kolejności najważniejszych, tylko te, co mi po prostu przychodzą w tej chwili do głowy. Sprawdźcie sobie łańcuch, to znaczy, po pierwsze, czy ten łańcuch jest nasmarowany, w jakim on jest stanie i czy nie ma luzów. I luzy sprawdzacie na końcu i na początku. Delikatny luz. Widzicie? W dół praktycznie nie idzie. Do góry. To jest już łańcuch, który jest do naciągnięcia. Ale wiecie, no to jest łańcuch, który zrobił, no i się upierdzieliłem, który zrobił trzy tysiące kilometrów. Eee, ja go osobiście smarowałem te trzy tysiące kilometrów temu. No może troszeczkę mniej, ze dwa tysiące kilometrów temu. To jest łańcuch już do wyczyszczenia, do nasmarowania i do naciągnięcia. Jeżeli macie tutaj ten luz, o, on powinien być taki, a nie taki. Ok? E, czyli luzy na łańcuchu.
Dźwignia zmiany biegów. Sprawdźcie sobie, czy te wszystkie biegi Wam wchodzą, czyli dociskacie sprzęgło i czy wszystkie biegi wchodzą w górę, w dół. E, a propos sprzęgła, to jest rzecz, która znowu mi się stała w trasie. Jeżeli się tutaj przypatrzycie, sekundę, niech kamerka złapie ostrość. O, widzicie tą nitkę jedną? To jest nitka, która puściła. Stalowa linka, która puściła po wyniku użytkowania, e, już tu jest przetarta i na przykład mi w tej chwili nie chodzi do końca sprzęgło. To znaczy nie mogę wrzucić luzu. Dlatego też ta kontrolka mi się nie świeci. Najprawdopodobniej muszę wymienić linkę, dlatego że ona się już wyciągnęła. Linkę już mam zamówioną, nową, e, więc tam pewnie za parę dni już będzie wszystko zrobione. Niemniej zwróćcie sobie uwagę na stan e, sprzęgła, na stan tej linki, bo to możecie, mówię, zdejmujecie tutaj tylko ten e, osłonkę, możecie zobaczyć, w jakim stanie jest ta linka. Idziemy dalej. Hamulce. Jeśli chodzi o hamulce klocków hamulcowych, no, moi drodzy, chcąc nie chcąc, praktycznie nie zobaczycie. Dlatego pytacie, jakie to są hamulce, kiedy były robione. Jeżeli ktoś nie wie, musicie się liczyć z tym, że te hamulce będą do zrobienia. I teraz tutaj zauważcie, jeżeli to wezmę równo, o, z tej strony jest większy prześwit niż z tej, po tej stronie tarczy. Co to znaczy? No to znaczy, że to koło już należy tutaj e, ustawić w osi, tak? Tak jak mówię, motocykl ma zrobione, ja go kupiłem te trzy tysiące kilometrów temu. No i, i jest w tej chwili do przejrzenia, do zrobienia. Co dalej sprawdzacie? Sprawdzacie tarcze hamulcowe. Mniej więcej po trzydziestu czterdziestu tysiącach tutaj może zacząć pojawiać się rant, bo na tyle dobra tarcza hamulcowa powinna starczyć spokojnie na jakieś e, trzydzieści tysięcy kilometrów. Jeżeli tego rantu nie ma, jest ok. Jeżeli ten rant jest, to też porównać, czy on jest duży, czy mały. Jeżeli jest, tarczę do wymiany. Jeżeli już jesteśmy na tyle motocykla, patrzycie sobie, moi drodzy, tutaj, czy nie ma popalonych kawałków gumy. To znaczy, czy ktoś sobie tym motocyklem, mówiąc wprost, nie dymił, nie piłował go. Tu jest ok. Też na to zwracałem swego czasu uwagę. Jest po prostu, no tam jest pochlapane, bo jest pochlapane, bo jeździł, jeździł teraz po wodzie, po różnych rzeczach, więc jest pochlapane, ale nie ma żadnych yy, wpalonych kawałków gumy. Kolejna rzecz. Tłumik. Czy ten tłumik, obejrzyjcie sobie z każdej strony, czy on nie jest dziurawy.
Wszędzie, od spodu i tak dalej, tak? Możecie nawet nagrać sobie filmik telefonem, za chwilę go zobaczyć. To, moi drodzy, ciężko złapać motocykl, który nigdy nie zaliczył ślizga. Oceniacie sobie stan plastików. Jeżeli gdzieś tam plastik ma rysy, słuchajcie, jeżeli kupujecie kilkunastoletni motocykl, czy kilkuletni, a umówmy się, jeżeli taki kupujecie, to kupujecie go dlatego, że nie stać was na nowy. A jeżeli nie stać was na nowy, to musicie się liczyć z tym, że ten, który kupujecie, no to może mieć jakieś braki. Na przykład ten motocykl zaliczył ślizga. No, zaliczył, sam go wywaliłem przez bardzo głupi błąd. Jak będziemy rozmawiać o technice jazdy, kiedyś wam pokażę, po prostu podciąłem motocykl na mokrym, przejechał parę metrów po, po betonie. E, skutkiem czego w tym motocyklu było urwanie kierunkowskazu. Dlatego jak się przyjrzycie, i to jest kolejna rzecz, której należy się przyglądać, jeden kierunkowskaz, drugi kierunkowskaz. Są dwa różne. Dlaczego? Dlatego, że potrzebowałem wyjechać. Nie mogłem akurat zamówić takiego samego, więc zamówiłem jakikolwiek, e, no po to, żeby po prostu być dopuszczonym do ruchu. Ale no są tu drobne, widzicie, odpryski, tak? Teraz w tym idealnym świetle e, to widać. Tutaj był dziabnięty, delikatnie tutaj po, po rurce i tutaj, tak? No, był ślizg, był, nic więcej się nie stało, tak? E, ale trzeba na to zwrócić uwagę. Mm, tak jak mówię, bez ślizgu motocykla nie znajdziecie. Jeżeli to jest możliwe, odkręćcie sobie owiewki, odkręćcie plastiki, zobaczcie, jak ten motocykl wygląda w środku. Kolejna rzecz. Zobaczcie tutaj. Tu mamy klakson, mamy chłodnicę i mamy co? N S R sto dwadzieścia pięć. Co to znaczy? No to znaczy, że ta chłodnica była robiona. To znaczy, że ta chłodnica była robiona, coś z tym motocyklem było kiedyś robione, ta chłodnica była wymieniona. Chłodnica najprawdopodobniej z innego motocykla, e, który już cały poszedł na części, została opisana korektorem, że to jest N S R sto dwadzieścia pięć, żeby sprzedający wiedział, do którego modelu pasuje, a ten, co ją kupił i montował do tego motocykla, po prostu no, nie chciało mu się wziąć acetonu czy rozpuszczalnika i tego napisu zmyć. Więc jak ja podszedłem do tego motocykla, no to od razu mówię, panie, no ten motocykl miał dzwona, tak? E, coś tu, coś tu się działo i no i już cena szła w dół. Jak już jesteście z przodu, zobaczcie sobie stan amortyzatorów, jak wyglądają uszczelki, czy nic się tutaj z jednego, z drugiego nie wylewa. Co więcej, dlaczego mówiłem, żeby być we dwoje? Jedna osoba siada na motocykl, druga jest z przodu. Jeżeli mocno ugniecie ten amortyzator ciężarem ramion, ciężarem ciała, raz, drugi, trzeci, czy tutaj nie wybija wam płyn? No bo jeżeli wybija, to już wiecie, że amortyzatory są do roboty. Te akurat były w świetnym stanie. Eee, co widać na załączonym obrazku, chłodnica była wymieniona, zamontowana też w porządku, więc po prostu no, miałem argument, że szanowny panie, Ten motocykl był robiony, także schodzimy z ceny, tak? E, lusterka. Czy lusterka będą seryjne, czy nie będą seryjne, czy one zaliczyły kiedyś ślizga, czy nie zaliczyły, czy były urwane, to nie ma kompletnie znaczenia. Słuchajcie, lusterko to jest wydatek rzędu dwudziestu złotych, jakie upierdzielicie, możecie sobie wziąć nowe. E, I tyle, tak? Tak jak mówiliśmy, jeżeli motocykl ma, nie wiem, siedem, osiem, dziesięć, dwanaście, szesnaście lat, on prawie na pewno miał ślizga. Kolejna rzecz, odkręcacie bak, w tym przypadku on się odkręca tutaj, ja już tego robić nie będę. Będę to robić dopiero jak będę Wam pokazywał, jak się uzupełnia olej w tym motocyklu. Otwieracie bak, patrzycie, czy od spodu ten bak nie ma żadnych wycieków, przecieków, tego typu rzeczy. Eee, kolejna rzecz. W jakim stanie jest kanapa? Ta kanapa, jeżeli ktoś zna N S R-kę, to wie, że ona nie jest seryjna, ona była obszywana na zamówienie. No co tylko świadczy o tym, że ktoś o ten motocykl dbał, wydał trochę kasy na to, żeby to było po prostu fajnie, ładnie zrobione i, i to jest bardzo okej. Eee, w jakim stanie są manetki? Jeżeli tu mamy akurat Oxfordy, to też nie są oryginały, czyli albo stare były w beznadziejnym stanie, albo ktoś po prostu chciał mieć nowe, lepsze, ładniejsze e, i to zrobił. Niemniej są zrobione, jest ok. Sprawdzacie, jak wam to chodzi, czy motocykl wchodzi na obroty, czy hamulec łapie tak jak potrzeba, czy sprzęgło łapie tak jak potrzeba, czy blokada kierownicy działa. To znaczy, jeżeli w tej chwili mogę wyprostować kierownicę, tak? Jeżeli ją ściągnę do końca, czy ten kluczyk mi przejdzie nie tylko dotąd, ale do końca. Jeżeli go wyjmę, czy ta kierownica jest faktycznie zablokowana. A o kontrolkach mówiłem, o kanapie mówiłem, o łańcuchu mówiłem, o hamulcach mówiłem, światła. Bierzecie jedną osobę, która idzie naprzód, sprawdzacie po kolei wszystkie światła, analogicznie na tył, sprawdzacie po kolei wszystkie światła. Kierunek lewy, kierunek prawy. Kolejna rzecz. Bardzo często z racji tego, że ludzie lubią modyfikować sobie motocykle, może się zdarzyć tak, że coś nie tak będzie z napięciem, że z tym napięciem będzie go za mało, za dużo, bo ludzie kombinują z wielkością tłoku. Jeżeli tłok jest większy, idzie większa energia. Jeżeli regulator napięcia jest walnięty, to te żarówki dostaną za dużo prądu. Jeżeli dostaną, będzie leciało za dużo prądu, to przerywacz nie będzie reagować tak jak potrzeba. I efekt może być taki, że na przykład wrzucacie kierunek, no i w momencie, kiedy dodajecie gazu, ten kierunek nie mryga, on się świeci cały czas. Albo w momencie, kiedy odejmujecie gazu, on gaśnie i w ogóle go nie widać. Więc sprawdzić na niskich obrotach, na wysokich obrotach, jak te kierunkowskazy działają, bo może się okazać, że za chwilę kolejne sto złotych będziecie musieli wydać na regulator napięcia.
E, światła, czy wszystkie działają, bo może się okazać, że któraś żarówka jest przepalona, czy gdzieś coś nie styka i za chwilę znowu dwadzieścia czy trzydzieści złotych na żarówkę, czy na jej wymianę, tak? Jeżeli ktoś nie potrafi i, i sam, wyjdzie mu dwie dychy za żarówkę, jeżeli będzie chciał jakąś lepszą i do tego pięćdziesiąt złotych czy sto złotych za jej wymianę. Eee, kolejna rzecz. Jeżeli nie umiecie jeździć, albo myślicie, że umiecie, to weźcie ze sobą osobę, która umie jeździć, niech tym motocyklem się przejedzie. Normalnie z motocyklem jest tak, jeżeli ktoś umie na nim jeździć, to wie, że jeżeli jedziecie, kierownicę macie na wprost, motocykl wam nie skręci. Tak jest zrobiony widelec w motocyklach, tak są motocykle wyważone. Jeżeli z kołami, ze wszystkim jest ok, z ramą jest ok, ten motocykl, oczywiście no pomijamy tutaj wiatr. Jeżeli nie ma wiatru, on będzie jechał centralnie na wprost. Możecie jechać bez trzymanki, ja nie mówię, że non stop, ale spokojnie, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia metrów przejedziecie bez trzymania motocykla i jeżeli wszystko jest z nim ok, on będzie jechał równo. Jeżeli ma skrzywioną ramę, jeżeli ma gdzieś starte koło nie tak jak potrzeba, jeżeli jest gdzieś źle wyważony, jeżeli ma jeden amortyzator, nie wiem, dłuższy czy krótszy, bo cudawianki się dzieją, ten motocykl nie będzie jechać tak jak należy. Po prostu. I, i osoba, która umie jeździć, jeżeli na niego wsiądzie, od razu zauważy, że coś jest nie tak. W momencie, kiedy będzie jechać, sprawdzić wszystkie biegi, czyli od razu góra, dół, luz, czy to wszystko chodzi, czy działa, żeby później nie było, że przeoszczędzicie powiedzmy, nie wiem, tysiąc pięćset złotych na, na motocyklu, a za chwilę będziecie musieli wpakować trzy tysiące w, w silnik, w sprzęgło, w tarczę i, i w Bóg wie co jeszcze. Więc naprawdę lepiej jest dołożyć tysiąc pięćset na początku, niż później wydać trzy tysiące u mechanika. A, moi drodzy, hamulec nożny. Tak samo, jeżeli jest hamulec nożny, sprawdzić, jak on chodzi, jak on się zapada, czy działa, czy nie działa, jak reagują klocki. To wszystko możecie zobaczyć. Kolejna rzecz, na wszystkich łączeniach posprawdzajcie sobie, czy nie ma żadnych wycieków, czy te wężyki są całe, czy nic tutaj nie ucieka. To są niby takie głupie rzeczy, yy, no, które należy sprawdzić, bo później możecie mieć po prostu z tym motocyklem problemy. W jakim stanie jest amortyzator. Jeżeli on jest brudny, ok, ale jeżeli siadacie na ten motocykl i wpadacie kompletnie, tak nie może być. Jeżeli z kolei wsiadacie na ten motocykl, a ten amortyzator nie reaguje, to tak też nie może być, bo to jest wasze, wasze bezpieczeństwo. Będziecie wchodzić w zakręt, siła odśrodkowa yy, będzie na was działać. Jeżeli będzie działać na was siła odśrodkowa, kanapa wchodzi w dół. W momencie jak będziecie wychodzić z zakrętu, motocykl się wyprostuje, wyrzuci was wszystko do góry, jeżeli jest źle dobrany amortyzator, już pomijając fakt, że możecie nie umieć e, jeździć. Kolejna rzecz, ja się teraz poświęcę Zobaczyć, sorry, zobaczyć, jak to wszystko wygląda od spodu, czy tu nie ma jakichś wycieków. Jeżeli nie możecie zdjąć plastików, tak jak tutaj na przykład, no te plastiki są tak zrobione, że trochę tych śrub jest do okręcania, ale są jeszcze tak zrobione, że są pozahaczane o siebie. E, no to na tyle, na ile możecie po prostu zobaczyć. E, pamiętajcie też, że jeżeli jest jazda próbna motocyklem, jeżeli w trakcie jazdy próbnej zaliczycie ślizga, no to już ten motocykl kupujecie po takiej cenie, jaką chciał sprzedawca, już wtedy nie ma negocjacji. Po prostu bierzecie go, jesteście za niego odpowiedzialni i co więcej, to jest zgodne z prawem. Z prawem. E, czy działają wszystkie światła, wszystkie przełączniki, długie, krótkie, kierunki, hamulce. E, znowu, lepiej jest się tym pobawić, niż później miałoby się okazać, że gdzieś nie działa wam jeden przełącznik, musicie wymieniać. Na wyłączeniu, na włączeniu, jak on y, działa. Kolejna rzecz, jak ten motocykl pracuje, to znaczy, jeżeli sobie przekręci, przekręcacie kluczyk, moment. Mówiłem, że w tej chwili mam problem ze sprzęgłem i nie mogę złapać luzu, więc muszę cały czas to sprzęgło trzymać, żeby mi motocykl nie pojechał do przodu. Zobaczcie, jak on pracuje, czy on dymi. Z silnikiem widać jest wszystko ok, nie ma żadnego ani czarnego, ani białego dymu. Pracuje równo. Moment. Pracuje równo, jeżeli mu dodam gazu. Ładnie wchodzi na obroty. I widać, że jest potężny zapas mocy. Ale zanim coś takiego zrobicie, to najpierw, rzecz jasna, musicie ten motocykl rozgrzać. Czyli pierwsza rzecz, dzwonicie, wypytujecie się o to, co powiedziałem na początku, kiedy co robione, na czym jeździło i tak dalej. Umawiacie się, motocykl ma być zimny, przyjeżdżacie, dotykacie blisko silnika, czy ten motocykl jest zimny. Jeżeli jest zimny, ok, prosicie, żeby motocykl odpalić, lepiej niech zrobi to właściciel, bo się okaże, że coś tam będzie na was. Oglądacie sobie cały motocykl w momencie, kiedy on chodzi. Yy, oglądacie sobie cały motocykl w momencie, kiedy on chodzi. Motocykl się w tym czasie rozgrzewa, płyny, olej i tak dalej.
I on się rozgrzewa, rozgrzewa, oglądacie sobie wszystko dookoła i dopiero później, jak on jest rozgrzany po tych paru minutach, czyli tyle, ile ten film mniej więcej ma, e, możecie wtedy tą manetką zobaczyć, czy on wchodzi na obroty tak jak potrzeba, czy nie wchodzi na tej zasadzie, żeby nie było, że zerwiecie linkę, że zimny, że zatrzecie silnik, że coś tam. Takie rzeczy robimy na rozgrzanym e, motocyklu. Mm. Kolejna też rzecz już z takich prozaicznych. Zobaczcie, czy ten motocykl po prostu się Wam podoba. Dlaczego? Dlatego, że możecie być, zwłaszcza jeżeli to ma być Wasz pierwszy motocykl, możecie być zafascynowani, że pierwszy motocykl, że fajny, nie wiem, przykładowo ten, ktoś powie, o kurde, no zajebisty, jest czarny, jest niski, jest sportowy, ma jeszcze powiększony cylinder, ma obszytą kanapę, ma nieseryjną szybę, tylko ma wymienioną na, na przyciemnianą, tak, ma hamulce od sześćsetki, yy, ma, nie wiem, załóżmy fajne plastiki, ma napisy na kołach, teraz są brudne, ale jak to się wyczyści, to wygląda zajebiście i w ogóle i, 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 i biorę, nie? No a później się okaże, że przyjedziecie tym motocyklem do domu, czy ktoś wam ten motocykl przywiezie i tak, no ale w sumie tutaj to miał szlifa, tutaj jeden kierunkowskaz jest inny, tutaj ma dwa różne mocowania od kamerek, bo to musiałem dokleić sam, a to już było, ale kamerka, którą ja mam, nie pasuje w ten uchwyt. Nie wiem dlaczego, brakuje tam, nie jest pół milimetra, musiałem dokleić drugi dla, dla siebie. Tak, że ma dwa mocowania, a ty masz jeszcze trzecie mocowanie, a poza tym to tutaj jest trochę porysowany, no i w ogóle to ma tyle przebiegu i, i gdzieś tutaj tam powiedzmy, nie wiem, o, a tutaj widać kawalątek rdzy na przykład, nie? No i stwierdzacie, że te sześć tysięcy czy tam pięć i pół, które wydaliście, to jest trochę za dużo. Tak? A tutaj to jeszcze taśma izolacyjna zwisa i w ogóle, nie? I, I na bazie emocji myślicie, że super, a później stwierdzacie, że nie, tak? Albo nie wiem, bo bak porysowany. Nomen omen, będę opowiadał, jak się pakować na motocykl, to wam będziecie już <laughs> wiedzieć, od czego ten bak jest porysowany. E, sakwy na magnes, no, plusy dodatnie, plusy ujemne. Ale to przy innej okazji. E, więc zróbcie to bez emocji, na spokojnie, bo taka zabawka e, no ma wam służyć, a nie wy macie służyć jej. Pamiętajcie, sprzęt jest po to, żeby dla was pracował, a nie wy dla sprzętu. Czyli to wy macie mieć z tego frajdę, a nie to wy macie pakować non-stop kasę w sprzęt. E, przechodzimy do Kawasaki. Ogólnie sprawdzamy dokładnie to samo. Tutaj macie troszeczkę inne dojścia, tak? Bo nie wiem, plastiki są trochę inne, więc do niektórych rzeczy macie lepsze dojście, do niektórych gorsze. Do amortyzatora na przykład, tak? Widzicie, nowy, dobry, niezniszczony amortyzator. E, opony tak samo w dobrym stanie, tarcze, klocki, to wszystko analogicznie sprawdzacie, tak jak, tak jak w każdym jednym motocyklu. Łańcuch.
Widzicie? Jaka różnica? To jest prawidłowo naciągnięty łańcuch. Nie to, co było w N S R C. Tyle powinno być luzu. Eee, no, to tak przy okazji, tak? Patrzycie, czy nie ma jakichś wycieków. Czy to jest wyciek, czy to jest brud. Trzeba zobaczyć, tak? Ja widzę, że to jest brud, że to jest to, co poleciało z łańcucha. Eee, i tutaj osiadło. Na przodzie tak samo, w jakim stanie są tarcze. Przy silniku, czy nie ma żadnych wycieków, uszczerbków. Eee, stan plastików, w jakim one są stanie. Jeżeli jest elektroniczny wyświetlacz, to tak samo, czy wszystkie kontrolki działają, czy wskazują to, co powinny, poziom temperatury, oleju. No, A B S może być trudno sprawdzić, no bo wiecie, jak działa A B S, trzeba by się rozprawdzić, rozpędzić i tyle, tak? Czy działają wszystkie kontrolki od świateł, od biegów? Po prostu musicie to posprawdzać. Yy, sprzęgło, jeżeli jest tak zrobione, tak jak tutaj, czyli jest zabudowane, no to musicie albo tutaj zobaczyć tą linkę od tej strony. Moment. Czyli tutaj szukacie, jak wygląda ta linka, albo tu po prostu musicie ją wyciągnąć. Jak widzicie, że ta linka jest w idealnym stanie, czyli w takim, no to wiadomo, że wszystko jest ok, ale tutaj widzicie, tutaj są uchwyty z regulacją sprzęgła. Też zobaczyć, na jak to jest wyregulowane, czy ono nie jest już podciągnięte do końca, bo może się okazać, że ta linka się kończy, tak? Jeżeli jest taka szyba, czy ona nie jest popękana. E, jeżeli mówimy o baku, czy to nie jest jakoś wyrobione, tak? Bo to też świadczy o, o przebiegu. Ile razy był tankowany, zawsze te kluczyki się tam jakoś obiją. Stan opon, tak? Tutaj chłodnica, w jakim jest stanie. Tak, tutaj widać, że tu nic nie było robione. Wszystko jest seryjne. Tutaj wszystko jest seryjne. No ale taki motocykl nie zawsze udaje się kupić. Także, moi drodzy, że te wszystkie najważniejsze rzeczy, na które warto zwrócić uwagę od strony takiej wizualno-technicznej, kiedy tym motocyklem się nie jedzie, to Wam omówiłem. No i oczywiście później w trakcie samej jazdy, czyli jak działają hamulce, czy działają, czy działają w trakcie jazdy kierunkowskazy, to też warto sprawdzić, bo, bo no może się zdarzyć, że w trakcie jazdy nie będą działać, bo tak jak mówiłem, jest na przykład idzie za duże natężenie prądu i one nie będą świecić tak jak, tak jak należy, czy światła na przykład, tak? Albo będą przygasać przy niskich obrotach, to też się zdarza. E, czy biegi wchodzą tak jak należy, czy sprzęgło działa tak jak należy, czy w trakcie jazdy da się wrzucić luz na motocyklu, czy ten luz nam się zaświeci na pulpicie, e, czy działa nam, e, chciałem powiedzieć temperaturomierz, e, no wskaźnik temperatury silnika, tak, temperatury oleju.
To są takie rzeczy, które lepiej sprawdzić przed zakupem, niż wydać na ich naprawę po zakupie. Także, moi drodzy, kupujcie z głową, jeździcie rozsądnie. Pamiętajcie, że motocykl to nie zabawka, ani rower. To naprawdę, no to są maszyny N S R K sto czterdzieści cztery kilo, Kawasaki dwieście czterdzieści kilo, a są motocykle ważące i po trzysta czterdzieści, to już są duże motocykle. To jest kawał żelastwa, na który trzeba uważać i mówię, pamiętajcie, że to nie jest rower, bo to jest sekunda nieuwagi i was nie ma. I to nie z waszej, i to nie z czyjejś winy, że ktoś was nie zauważy i w was wiedzie, tylko z waszej, bo zabraknie wam te dziesięć centymetrów na zakręcie, wjedziecie na linię, na linię się poślizg-, na, na linii się, e, poślizgniecie i, i jest po was, tak? Także jeździcie z głową, tak samo jak kupujecie motocykl z głową. I co? Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, łapek w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach na temat jazdy na motocyklu sto dwadzieścia pięć, N S R-ki, Kawasaki i zobaczymy, co tam jeszcze w międzyczasie przyjdzie mi do głowy. Na razie, cześć!